Nasz powrót do cywilizacji rozpoczynaliśmy w miejscowości Kumelaurta, która była jednocześnie punktem początkowym i końcowym szlaku do jeziorka Oreti. Do przejechania mieliśmy ponad siedemdziesiąt kilometrów, a miejscem, do którego zmierzaliśmy, był hotel i winnica Chateau Napareuli, gdzie liczyliśmy, że zjemy znakomitą kolację. Początek naszej trasy to oszałamiające tuszeckie widoki i beztroskie pokonywanie kilometrów. Drobny niepokój budziły jedynie nisko zawieszone chmury, które widzieliśmy przed nami.
Dobra, teraz zakręt w lewo, taki dziewięćdziesiąt stopni, ale wyjeżdżamy na prosto. Za, tylko za chwilę, za chwilę. Będzie trochę prosto, potem zakręt w lewo.
Musimy przyznać, że trochę nieoczekiwanie przejechanie trasy, które miało stanowić dla nas ekscytującą przygodę, nagle przerodziło się w dość duże wyzwanie. Droga powrotna z Omalo wymagała od nas pełnego skupienia i ogromnej ostrożności. Zdawaliśmy sobie sprawę, że każdy większy błąd mógł skończyć się tragicznie. W tych warunkach zrozumieliśmy, czemu trasę tę zalicza się do najniebezpieczniejszych na świecie. Dodatkowo na przełęczy Abano temperatura spadła do kilku stopni, a padający deszcz i przejmujący wiatr tylko potęgowały uczucie zimna. Pomimo że było to sierpniowe popołudnie.
Przed chwilą skończyliśmy drugą piętnastkę drogi, tym razem już powrót. W tą stronę jest trudniej. Raz, że jest trudniejsza trasa technicznie, dwa, że warunki są makabryczne. Nie widzimy, nie widzimy nic. Z pomocą przychodzi Google. O, patrzcie, sobie będzie jechała Delika. Nie widać za cholerę niczego. Widoczność jest jakaś taka, o, znikoma. Może to i dobrze, bo nie widać, co jest w dół. A jest tam pewnie jeszcze wysoko. Zostało nam do przejechania trzydzieści kilometrów. No w takich warunkach ciężka jazda. Zmieniamy się tak jak poprzednio, co piętnaście kilometrów, czyli mniej więcej co godzinę. Jesteśmy już bardziej doświadczeni, ale wcale nie jedziemy szybciej. Nie da się tego robić szybciej, bo byłoby, byłoby to po prostu głupie.
Teraz kolejna piętnastka pana Rafała. Panie Rafale, jak się czujesz przed kolejnym odcinkiem?
Czuję, jestem pełen emocji, ale pełen wiary w to, że dojedziemy.
Ja również. Chciałbym wrócić cały, zdrowy, na pewno Rafał też. Także siadamy w furę i lecimy następne piętnaście kilometrów. Zobaczymy, jak pójdzie. Myślę, że będzie nieźle. Naprawdę robimy to ostrożnie. No ale kurde, widoczność właśnie taka jest.
Im niżej byliśmy, tym warunki stawały się lepsze, a droga łatwiejsza do pokonania. Majestat i ogrom szczytów był czymś zachwycającym. Podróż w takich warunkach stanowiła dla nas niemal mistyczne doznanie.
Wydaje się, że udało nam się przejechać ten najtrudniejszy kawałek. Tutaj już się widoczność zrobiła znacznie lepsza. No a trudne warunki jeszcze mają tą zaletę, że potem są genialne widoki. Jak wrażenia?
Bajka. Raj na ziemi. Pomijając warunki drogowe, raj na ziemi. Nic więcej się nie da dodać.
Mamy epickość tysiąc, tego się nie da przebić. Tak fantastyczne.
Na niżej położonym odcinku drogi poczuliśmy się już znacznie pewniej i tam, gdzie to było możliwe, czyli w tych miejscach, gdzie nie było ekspozycji, udało nam się nieznacznie przyspieszyć. Zależało nam na czasie, a to dlatego, że byliśmy po prostu głodni. Wiedzieliśmy też, że w Chateau Napareuli czeka na nas kolacja i przede wszystkim znakomite wino. Ale o tym już w kolejnym odcinku.